Pierwszym takim spotkaniem, które rozpoczęło cykl tych spotkań dorocznych, był pierwszy kongres Szkoły Nowej Ewangelizacji, właśnie tworzony przez Szkołę Nowej Ewangelizacji w wspólnocie, w której jestem. Następną edycją właśnie była Kana Młodych rok temu pod hasłem Duch może więcej i w tym roku spotkaliśmy się właśnie na Kanie Młodych pod hasłem Twoje życie, Jego krew, prawdziwa wolność. Czym się różniły te spotkania? Myślę, że chyba tylko miejscem, bo tak naprawdę na każdym spotkaniu jest ten sam Bóg.
Świat bardzo kusi młodych ludzi, ale jak są takie organizowane wydarzenia jak Kana Młodych i jak się dobrze zareklamuje wśród młodych ludzi, to też można namówić bez problemu młodzież, żeby przyjechała na takie wydarzenie, Boże wydarzenie. A wiem, że owoce tego wydarzenia będą, ponieważ już po kilku latach też widzę, jak później wracam do szkoły i pracuję z tymi młodymi ludźmi, że inaczej im wtedy mówi się o Panu Bogu, bo oni go tutaj doświadczają, bo tutaj jest obecny.
Przyjechałam tu szczególnie po to, żeby z Panem Jezusem być. Szczególnie jestem tutaj, dlatego czekam na tą Eucharystię, bo jestem bardzo ciekawa, jak tutaj. Jeszcze nie byłam w tym kościele. No i nie mam już żadnych takich, żebym jeszcze coś chciała tu zobaczyć, bo już bardzo dużo zobaczyłam, już z kilkoma osobami się zakolegowałam, jestem bardzo zadowolona.
Również się cieszę bardzo, że tu przyjechałam, no bo mogę spędzić czas z przyjaciółmi, mogę z Jezusem pobyć, odbyć się z grzechów. Jak tutaj ksiądz powiedział, zawarć przymierze z Jezusem. Teraz po spowiedzi jest mi lżej na sercu.
Przyjeżdżają tutaj mądrzy księża, którzy też potrafią się podzielić tym, co oni przeżywają w życiu, tym, co wiedzą, swoją właśnie wiedzą, bo to jest według mnie dosyć ważne. No i też tą po prostu swoją wiarą. Dzięki temu, że ktoś pokazuje, jak można wierzyć, ja też mogę podążać również jego śladami.
Nie złotem, srebrem czy jakąkolwiek wymienialną walutą, ale krwią Chrystusa zostaliśmy nabyci Bogu na własność. I dlatego raduję się tą wspólnotą, która wie, do kogo przychodzi i skąd bierze swój rodowód i początek. Ta świątynia dzisiaj stała się miejscem naszego zatrzymania, ale siła płynie ze wspólnoty, zjednoczenia z Bogiem w Chrystusie, w Duchu Świętym i pomiędzy nami. Dlatego dziękuję za Waszą drogę. Dziękuję za Waszą decyzję, że dzisiaj możemy tutaj zgromadzić się na dziękczynieniu, którym jest Eucharystia, za miłość Boga Ojca w Synu i Duchu Świętym. Nie dajcie się zwieść, bo nie ma dojścia do Chrystusa poza Kościołem. Bo nie ma Kościoła bez Chrystusa. I dlatego nie możemy odmówić Mu miejsca w naszym życiu osobistym i wspólnotowym, bo wtedy dopiero z Nim i przez Niego budujemy Kościół. I dlatego rola Ducha Świętego w Kościele jest tak niezwykła, bo przypomina nam całą prawdę o Jezusie. Przypomina nam o grzechu, ale również to On czyni nas świadkami wobec siebie nawzajem i wobec świata, który nas otacza.
Najważniejsze dla mnie jest to, żeby przekazać tym młodym ludziom właśnie Boga, tą obecność Pana Boga, zachęcić ich do tego, żeby oni też zaczęli żyć razem z Bogiem, żeby mogli doświadczyć spotkania z Bogiem, żeby mogli doświadczyć Jego działania i oddać Mu swoje życie.
Staramy się po prostu stworzyć taką przestrzeń dla młodzieży do tego, aby oni mogli na nowo doświadczyć tej Jego miłości. Tak? Oni przyjeżdżają z różnymi sercami, z różnymi sprawami, z którymi się na co dzień borykają. To jest czas i miejsce, kiedy oni mogą na nowo zaprosić Boga do rzeczywistości, w której żyją i wierzymy, że wyjeżdżają stąd z sercem przemienionym właśnie przez Niego.